Dzięcioły pracują. Dzielnie karmią potomstwo, a ja tutaj chcę odkręcić te deski, smarować je jakimś preparatem na drewnojady, bo inaczej będę musiała wymieniać. A próbowałam już tu różnych rzeczy, są jeszcze po nim ślady, ale ponieważ drewno jest zaimpregnowane, to nie przyjmuje do środka, a wiem, że jest zaimpregnowane tylko z jednej strony, co okazało się błędem. No, dlatego chcę tutaj odkręcić te wkręty i z tej surowej strony spróbuję się pozbyć drewnojadów. Wkrętarka. Moja ulubiona wkrętarka. Wkrętarko, wiertarka. I mam nadzieję, że jest naładowana, bo nie sprawdzałam, czy jest naładowana, czy nie. No dobra. Wezmę te, które najbardziej zjedzone. Odkręcam. O, mocno wkręcone. Nie byle kto wkręca. Jest trochę na większą moc. Może nie dam rady. No to już będzie musiała ręcznie wkręcać. No, nie wiem też jak głęboko jest to zrobione. Dobra. No teraz tylko, żeby mi na głowę nie spadło. O, czy tutaj gdzieś jest? Chyba ona jest tu na wcisk zrobiona. Dobra. Tu jest luz. Tu jest wcisk. A tu jest jeszcze jakiś wkręt. Chyba muszę sobie wziąć krzesło. Albo drabinkę, bo niewiele widzę. Bez sensu jest się szarpać z deską, jak ona jeszcze gdzieś jest na jakimś wkręcie umocowana, ale tutaj nie ma raczej.
Muszę sobie jeszcze poradzić z pianką montażową. Ale to nic. Tu sobie już jedną odczepiłam. Chyba potrzebne są rękawice. Dobra, pianka puszczę. Tam jest jeszcze jeden gwóźdź, widzę. Okej. Gwoździem też sobie poradzę. No, dobra. Grawitacja. Grawitacja. Dobra, odczepione. Odfajkowane. Teraz tak, nie chcę odkręcać wszystkiego, bo nie wszystkie są brudne. Więc chyba jeszcze tą odkręcę. Może tą. Chcę odkręcić tylko te, które są <clears throat> gryzione. Tu jeszcze na dole jedna. Chyba tą wezmę też. Tą wezmę i będę się tam jeszcze z tamtej strony widzę jeszcze ten pył drzewny. W sumie jak już robić, dobrze by było zrobić wszystko, ale nie mam dużo czasu, bo jestem tu tylko 2 dni następne. Szybko, szybko idę. Dobra, chyba tutaj nóż wezmę i to nożem odkroję od tej pianki. Chciałam zostawiać wkręty w gniazdach, ale ten się wykręcił sam. Do tego też wyjmę. No, ona już tu luźno idzie. Tu nie ma dziur. Żeby były dziury, to się sypie z góry. Po prostu tam musi być. Bo tam u góry już nie ma tych śladów. I jeszcze ta na dole.
Trzyma się na piance, ale z gwoździ już też wkręty są już odkręcone. No teraz, żeby nie zrzucić sobie na nogę, trzeba trzymać. Wezmę nóż, odetnę tą piankę, po co mam się z nią szarpać. No tu majstrowi jeszcze się chciało więcej dać. U góry już trochę mniej pianki poszło. No, wycinamy. Szkoda, że nie zaimpregnowane są. Z każdej strony powinno być drewno zaimpregnowane, bo jak tylko pomalowane po wierzchu, to robak sobie poradzi z nim. Zostawi to czoło niezaimpregnowane, to tam też robak wejdzie, czy zacznie gnić, woda napłynie. Dobra, jeszcze z tamtej strony. Okej. No to mam to. Jeszcze jedna. Ostatnia. A jeśli to nie podziała, no to trzeba będzie całość zdjąć. Liczę na to, że może nie będzie to konieczne. Także sobie z tego nie spuścić na głowę. Okej, to jest dobrze. Okej. I coś jeszcze wcięte. Ja sobie to ładnie wyjmę. Jest wyjęte. Chyba z tego najwięcej. Tu widzę ślad po korniku. Czy to kornik, czy kołatek. Tutaj, tu. O! Ale się kurzy. O, teraz widzę, jak mam okulary pełno. Jest tutaj korników dziur. Znaczy nie wiem, czy to korniki, czy to jakieś, nie wiem, czy to jest zbliżenie dobre. Wszędzie tutaj, tu białe dziury. Tutaj widać. To jest deska, która była zainfekowana i z niej się wszystko sypało. Dobrze by było ją wymienić, ale ja chyba nie mam takiej deski.
Wsiąka od razu. Dosyć sporo tego zdaje się można tutaj użyć. No. Mam nadzieję, że będzie skuteczny. Już szkoda by było pracy, wkręcania i malowania. Tak. Dobra, jeszcze te deski. Preparat ma bardzo delikatny zapach. To nie jest jakiś taki silny smród. Bardzo trudno wyczuć ten zapach, troszkę czuć, ale też nie jest jakiś śmierdzący. Także chyba, mam nadzieję, jest napisane, że nie jest szkodliwy. Permetryna generalnie nie jest szkodliwa, to jest chyba na bazie permetryny. Nie śmierdzi, także będzie można sobie spokojnie wypić tutaj kawę za chwilę. Bardzo dobrze wsiąka. Ja kupiłam litr tego preparatu. Myślę, że na całą fasadę trzeba by było mieć więcej. Mam nadzieję, że już nie zobaczę więcej śladów po drewnojadach. To jest metka. Środek przeciw drewnojadom. Roztwór izomerów permetryny. To jest szczególnie skuteczny przeciwko kornikom, kołatkom, spuszczelom, miazgowcom, trzpiennikom, termitom, molom, pluskwiakom i osom. Przeciwdziała pojawianiu się larw. Posiada właściwości odkażające oraz zabezpieczające drewno. To mi się podoba. Został mi tu gwóźdź. I co z nim zrobić? Raczej trzeba wyciąć piłką. No więc dobrze, jest to pomazane. Trzeba przykręcić z powrotem. Nie będę czekała, aż to wyschnie. Wydaje mi się, że nie ma takiej potrzeby. Niech sobie tutaj spokojnie wysycha. A ja go przykręcę i pójdę na kawę. Dobrze, jest. To będzie prosta sprawa. I tam z tej strony, z tamtej strony. Mam nadzieję nie zobaczyć więcej śladów po drewnojadach.
Szybciej. Tutaj też posmarowałam te surowe elementy. Jeszcze druga strona. Czuć trochę zapach jakby terpentyny, jak się zbliżę. Ale naprawdę można powiedzieć, że jest bezwonny preparat. Dobra. I ostatnia moja śrubka, śrubkowkręt. Wkręt, dobra. Wkrętarka ze sklepu meblowego. Daje radę. Natomiast nie do końca się sprawdza jako wiertarka, ale do małych rzeczy, jak trzeba wkręcić czy zrobić dwa otwory w drewnie, rewelacja. Do takich prac wystarczająco dobra. Dobra, skończone. Minęły 24 godziny. Efekt jest taki, że nie ma śladu po drewnojadach. To są deski, które były odkręcane. Jakby one tutaj jeszcze żyły, to by dały o sobie znak. To już by było widać pył. Ani na dole nie ma śladu, ani tu. Nawet te deski, których nie odkręcałam, a tylko posmarowałam po wierzchu, też nie ma nic. Nie ma śladu po drewnojadach. Z drugiej strony to samo. Jest czysto, jest tylko troszkę przykurzone. 8 godzin po użyciu środka przeciw drewnojadom. Nie ma nawet na dole śladu. Nie widzę. Nigdzie nie widzę. Tutaj, gdzie nie było odkręcane, tylko po wierzchu pomalowane, też nie widać. Tu dziury po kornikach, tu było naprawdę mocno zaatakowane. Nie ma pyłu. Znaczy zdechło. I dobrze mu tak.